Sponsorem generalnym Nowotarskiego Klubu Piłkarskiego Podhale jest firma Wojas. Sponsorem głównym miasto Nowy Targ. Ponadto wspierają nas stacja paliw Circle K Władysława Halczaka przy ulicy Jana Pawła, Bank Spółdzielczy Ziem Górskich Karpatia, firma Janas, Hotel Resort Pieniny, Hotel Ibis Styles Nowy Targ, Yamako, KSM, Almedica, M-Hurt, Betclic oraz Powiat Nowotarski.
Dzień dobry Państwu, witamy Państwa na pomeczowej konferencji po meczu 20. kolejki rozgrywek trzeciej ligi grupy czwartej, meczu pomiędzy drużyną Podhale Nowy Targ a Wiślanie Skawina. Wynik spotkania 4-0 dla gospodarzy. Witam trenerów obydwu drużyn, witam trenera drużyny gości, pana Bartosza Szcząbera. Dzień dobry, panie trenerze. I trenera drużyny gospodarzy, pana Tomasza Kuźmę. Dzień dobry, trenerze. O komentarz do meczu poproszę trenera drużyny gości.
Dzień dobry. Na początku chciałem pogratulować tutaj trenerowi i drużynie przeciwnej wygranej, zasłużonej wygranej. Co do meczu, no wiedzieliśmy, że przyjeżdżamy na ciężki teren do bardzo dobrze zorganizowanej drużyny, bardzo intensywnej, bardzo dużo grającej w wysokim pressingu, na tym bazującej. I chcieliśmy to troszkę uniknąć tego w początkowym etapie spotkania, graniem bardziej bezpośrednio. I to może nam się udawało, aczkolwiek nie zbieraliśmy żadnych drugich piłek, żadnych pojedynków nie wygrywaliśmy, czy to powietrznych, czy na ziemi, przez co troszkę napędzaliśmy Podhale albo po prostu odbierali nam przez to piłki. Pierwsza połowa, uważam, dużo Podhale generowało wejść w pole karne od boków, dużo wrzutek, aczkolwiek tu nieźle broniliśmy te wrzutki, dobrze w polu karnym kryliśmy, dobrze wypełnialiśmy strefę, więc tu jakiś tam prognostyk muszę tu za tą pierwszą przynajmniej połowę, jeśli chodzi o ten aspekt, pochwalić zespół i do tej bramki tak to wyglądało. Dwie bramki stracone, szkoda nam bardzo, że nie złapaliśmy kontaktu, mieliśmy dwie sytuacje też fajne w pierwszej połowie i żadnej nie udało się niestety wykorzystać, nie złapaliśmy kontaktu. No i w drugiej połowie źle wchodzimy w ten mecz, praktycznie go zabijając. I to tyle, myślę. Bardzo szkoda nam tego meczu. Myśleliśmy, że jesteśmy w stanie tu więcej o coś dzisiaj powalczyć, aczkolwiek no, Podhale dzisiaj pokazało nam troszkę, w którym miejscu jesteśmy. Bardzo podobne, wydaje mi się, rzeczy robimy, bardzo podobne, na podobne rzeczy kładziemy nacisk, ale po prostu Podhale robi to lepiej, intensywniej, szybciej, jest tym bardziej skoncentrowane i mocniejsze. Także jeszcze raz gratulacje i I tyle, dziękuję.
Dziękuję bardzo. Trener Tomasz Kuźma.
Dziękuję za gratulacje, trenerze. Myślę, że to, co trener powiedział o pomyśle na ten mecz, my właśnie staraliśmy się swoim sposobem doprowadzić do tego meczu, tego, którego my chcemy, tego meczu o wysokiej intensywności, tego, w którym będziemy ciągle nadawać tempo temu spotkaniu i tutaj, o ile na początku wolno to rozkręcaliśmy, o tyle bardzo uważam, że tutaj duża, duża pochwała dla zespołu, że potrafiliśmy ciągle iść do przodu, ciągle nakręcać to tempo tego meczu i wynikiem tego były nasze gole i bardzo się z tego cieszymy. Z występu pierwsza połowa uważam, że zespół bardzo dobrze weszliśmy w mecz, kontrolując posiadanie piłki, nerwowość pod polem karnym przeciwnika, gdzie dochodziliśmy do mnogiej ilości sytuacji, jeśli chodzi o dośrodkowania, aczkolwiek duże nieporozumienie, kiedy mieliśmy sytuację i otwartą pierwszą strefę, szukaliśmy piłek nad, kiedy mieliśmy piłki do właśnie wgrania w pierwszą strefę, to byliśmy ustawieni za przeciwnikiem. Tutaj duże niezrozumienie, aczkolwiek dobra korekta i w drugiej połowie też bardzo fajne ponowienie ataku, gdzie strzeliliśmy szybko trzeciego gola. Dał bardzo dużo zespołowi, jeśli chodzi o przejęcie dalszej inicjatywy, kontynuowanie tego stylu, w którym się dobrze czujemy, tego tempa gry. Po raz kolejny cieszymy się z 3 punktów. Uważam, że zespół dzisiaj na to zapracował, zrobił przez cały mikrocykl bardzo dobrą pracę i dzisiaj możemy się cieszyć z 3 punktów. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy pytania z Państwa strony?
Tak, do trenera gości. Trenerze, jeżeli czegoś żałować w pierwszej połowie, to chyba tej sytuacji, jak dobrze pamiętam, Radwanka, tak? Po 1-0 mogliście szybko odpowiedzieć, świetna interwencja Maćka Steczuli, bo to mógł być moment zwrotny, gdyby się udało tę sytuację wykorzystać, bo to tak naprawdę była jedyna sytuacja w tej pierwszej połowie taka klarowna. I stąd drugie pytanie, czy nie zaczęliście troszkę zachowawczo, bo dało się też tam, będąc blisko murawy, odczuć, że też zaczęliście szybko tak zwanie kraść czas, tak jakby ten wynik 0-0 was satysfakcjonował.
Znaczy się przed sytuacją Radwanka jeszcze sytuację miał Jakub Bąk, jedną dośrodkowanie z boku, tam strzelał z głowy, też to była fajna sytuacja, gdzie mu piłka zeszła troszkę z głowy i przestrzelił, więc myślę, że to była dogodna sytuacja, a potem rzeczywiście Radwanek miał, no myślę, że jeszcze lepszą, także no na pewno szkoda, no aczkolwiek no to jest wiadomo wpisane w futbol, no, tylko troszkę za często nam się to przydarza, że z tych pierwszych sytuacji dwóch, trzech, czterech zazwyczaj nie strzelamy jednej, przez to te mecze, wiadomo jak w tej trzeciej lidze troszkę ciężej nam się układają.
Na pewno tak jak wspomniałem, nie chcieliśmy grać zachowawczo w ogóle, bo też tego wydaje mi się nie umiemy, nie mamy takich zawodników, żebyśmy też tak biernie chcieli przejść przez mecz w obronie niskiej. Aczkolwiek troszkę, tak jak wspomniałem, bardziej bezpośrednio na początku, żeby ominąć ten wysoki pressing Podhala, który jest bardzo dobry i wiele bramek takich strzelają, gdzie po prostu wysoko odbierają piłki, są konkretni przede wszystkim tego, czego nam brakuje i tego chcieliśmy ominąć i troszkę się przekuło to może rzeczywiście w zbyt dużą zachowawczość, przede wszystkim w otwarciach, w budowaniu niskim, troszkę aż za mocno w pewnym momencie graliśmy te dłuższe piłki, gdzie nie zbieraliśmy ich, a były sytuacje, kiedy w tym rozgrywaniu, w budowaniu niskim mieliśmy na tyle przewagę i tyle też uważam, że na tyle to dużo robimy i też zawodnicy czują się w tym nieźle, że powinniśmy więcej to wykorzystywać i po prostu przez pokonanie tej pierwszej linii pressingu Podhala wyjeżdżać do góry, a tego nie robiliśmy i zostaliśmy za to skarceni.
No i szkoda tych sytuacji w drugiej połowie, bo tamte sytuacje już przy tym wyniku 4-0 się zaczęły pojawiać. Mieliście kilka takich sytuacji, żeby chociaż tą honorową bramkę trafić. Ta skuteczność dzisiaj też nie była waszą mocną stroną.
Na pewno tak, ta skuteczność gdzieś jest troszkę nam szwankuje ogólnie, aczkolwiek no, po tej trzeciej bramce to już czuć było, że to trochę ten mecz by został zabity, no a żadna ta sytuacja nie dała nam z powrotem wrócić do tego meczu, na co mieliśmy przede wszystkim wychodząc na drugą połowę wielką nadzieję, ale tak jak tu pan wspomina, no musimy się jeszcze mocniej po prostu skupić nad tą finalizacją, no i nad tym, żeby strzelać, żeby wykorzystywać chociaż jedną z dwóch sytuacji, bo to w tej lidze jest nam bardzo potrzebne.
Mhm. Do trenera gospodarzy. Tomek, jeżeli już tak doszukiwać się minusów w tym meczu, to chyba ta nadmierna ilość żółtych kartek, bo troszkę ich złapaliśmy, zwłaszcza przy tym wyniku już rozstrzygniętym, bo tam przy 4-0 złapaliśmy 3 kartki, no w perspektywie całej rundy tak naprawdę, no chyba troszkę niepotrzebne te kartki. Ja wiem, że one wynikają z walki, z chęci pokazania się, ale taka sytuacja jak Bartka Kurzei, gdzie gdzieś tam łapie w środku pola, czy później taka troszkę nierozważne zagranie Mateusza Zembali, to chyba te kartki niepotrzebne mimo wszystko.
Teraz po meczu na pewno możemy tak powiedzieć, że są one niepotrzebne. Przy tym wyniku jak najbardziej nie trzeba było tego robić, ale my nie możemy wychodzić na boisko i być zespołem, który będzie przyjemny dla przeciwnika. Wręcz przeciwnie, nastawiamy się do tego, żeby przeciwnicy odczuli tą grę z nami, nadawając dużą intensywność, będąc agresywnym. Jeśli zawodnik jest nastawiony tak przez cały mecz, niezależnie od wyniku, niezależnie od minuty, no to ja mogę tylko i wyłącznie go w tym wspierać. Uważam, że żółta kartka dla Kozarzewskiego mogła się też nie wydarzyć i tutaj to czujemy na pewno najbardziej w najbliższym meczu, ale nie mam pretensji do tych kartek, nie chciałbym jakby wychodzić z inicjatywą teraz, że powinniśmy nagle zmienić to nasze nastawienie, bo to nastawienie nam daje miejsce, w którym dzisiaj jesteśmy i dzisiaj nie możemy z niego schodzić.
Nie, nie mówię o takim zmianie nastawienia, tylko o takim troszkę Patrząc dalej w perspektywie, że ta kartka jedna, druga może coś skomplikować, nieistotne. Drugie pytanie, właśnie wymieniłeś Adiego Kozarzewskiego. To jest chyba fajne i budujące i pokazuje, że warto być w tej drużynie, bo Adi tydzień temu nie podniósł się z ławki. Dzisiaj zaczął mecz od pierwszej do 10 minuty i był chyba jednym z najlepszych zawodników na boisku.
Na pewno był dzisiaj wyróżniającym się zawodnikiem, bardzo skoncentrowanym, bardzo dobrze nastawionym, wypełniającym swoje zadania, dającym asystę przy trzecim golu, świetną asystę, którą ma powtarzalność tego dośrodkowania z głębi i tutaj to wykorzystał. Tak chcemy budować każdego z tych chłopaków, że jeśli nie ma swojej roli w dzisiejszym meczu głównej, no to ta rola główna może mu przyjść na kolejne spotkanie lub to spotkanie za kilka kolejek i każdy z nich jest dla nas bardzo ważny do tego, żeby pomógł zespołowi iść do przodu. I tutaj tak samo dzisiaj było z Adrianem. Uważam, że to jest przykład właśnie dzisiejszego meczu, jak szybko może się zmienić jedenastka na kolejny mecz i jak dużo dać takie dobre nastawienie zawodnika, który jest ciągle gotowy, jak dużo dać zespołowi.
Spodziewałeś się trudniejszego meczu niż przed tygodniem? Wiadomo, Wiślanie troszkę wyżej w tabeli, derby Małopolski, rewanż gdzieś tam z tyłu głowy za Puchar Polski.
Ja uważam, że każdy mecz tutaj jest ciężki i Wiślanie tak samo. Wiślanie dysponują naprawdę dużą jakością piłkarską, jeśli chodzi o jakość tych zawodników doświadczonych. Oni umieją grać pod presją, umieją tą piłkę umiejętnie przytrzymać i dlatego nam zależało na tym, żeby im zostawić jak najmniej miejsca i tutaj ciągle naciskać, ciągle zmusić do ciągłego ruchu w meczu i dlatego ten mecz na pewno był inny niż z Wiązownicą. Każdy mecz będzie inny, ale ja wiem o tym, że tutaj trener, gości, sam zespół stać na pewno na dużo i to jest groźny zespół. Jeśli ktokolwiek by podszedł do takiego meczu bez odpowiedniego nastawienia i przygotowania się do niego, no to Wiślanie są tak groźnym zespołem, że na pewno są w stanie z każdym tutaj wygrać i dlatego nie w każdym meczu, i czy to będzie Siarka, czy kolejny rywal, będziemy tak samo podchodzić do kolejnego meczu, bo to jest dla nas najcenniejsze. Ta droga i kolejny mecz. Dzisiaj zamykamy temat Wiślan, a od poniedziałku myślimy już o Siarce.
Sponsorem generalnym Nowotarskiego Klubu Piłkarskiego Podhale jest firma Wojas. Sponsorem głównym miasto Nowy Targ. Ponadto wspierają nas stacja paliw Circle K Władysława Halczaka przy ulicy Jana Pawła, Bank Spółdzielczy Ziem Górskich Karpatia, firma Janas, Hotel Resort Pieniny, Hotel Ibis Styles Nowy Targ, Yamako, KSM, Almedica, M-Hurt, Betclic oraz Powiat Nowotarski.